Nie zimno ci jest? Szybko? Kibicowałem Polsce, tak? To normalne, tylko ja jestem realistą i zdaję sobie z tego sprawę, jak sytuacja wygląda. Już pierwszy mecz pokazał, że daleki jesteśmy od hura optymizmu kibiców, którzy liczą, że w każdym meczu powinniśmy zdobywać 3 punkty, a najlepsze jakbyśmy wyszli z grupy. Ja rozumiem podejście kibiców i nadzieję, tak?
Ciasteczko chcesz?
Bo ja też mam zawsze nadzieję przed takimi turniejami. Jedno warto podkreślić, tak? Leo zbudował, znaczy swoją charyzmą i swoim doświadczeniem i swoją osobowością doprowadził do tego, że jesteśmy na tych mistrzostwach i za to powinniśmy być wdzięczni, ale styl, jaki prezentują zawodnicy w danym momencie, może mi niezmiernie ciężko mówić o tym, tak?
Nie jedz cukru, nie jedz.
Bo też kiedyś byłem zawodnikiem i nie powinienem może ich oceniać, ale na pewno jest daleki od tego, jaki prezentowali na mistrzostwach, w eliminacji. Się mówi, że na mistrzostwach typu rangi Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata nie ma już słabych zespołów, tak? Myślę, najgorsze jest to, że Polacy są zbyt mocnymi optymistami i tak de facto nie patrzą to, co się dzieje, tak? Jaka jest realna szansa odniesienia sukcesu i nawet przez pryzmat tego, że w tych różnych statystykach, klasyfikacjach jesteśmy dużo wyżej od Austrii, ale wczoraj te pierwsze 30 minut to tak jakby grał zespół reprezentacji z jakimś A-klasowym zespołem, tak? No nie oszukujmy się tego powiedzieć. Dzisiaj mamy wielkie pretensje do sędziego, tak? Bo przyznam się szczerze, z własnego doświadczenia wiem, że no czegoś takiego kuriozalnego na mistrzostwach, na randze takich mistrzostw nie widziałem, tak?
Serek z malinkami?
Ten karny w zupełności nie należał się Austriakom, ale gdybyśmy mieli prześledzić to, co się działo przez pierwsze 30 minut, to ja dawno tak słabego zespołu, mimo że to jest zespół polski, nie widziałem na mistrzostwach Europy i tu powinniśmy się zastanowić, gdzie leży wina, tak? Ja bym nie patrzył przez pryzmat kwestii przygotowania fizycznego, tak? Bo tu Leo nic nie był w stanie zrobić nawet w ciągu miesiąca, tak? Wiemy, zdajemy sobie doskonale sprawę, że wielu zawodników, którzy dziś występują w reprezentacji, nie grają na co dzień w swoich klubach, tak? Tak, ja dalej będę podkreślał, jest to duży sukces Beenhakkera, że przez pryzmat tego, co my mamy. Najgorsze jest to, musielibyśmy naprawdę dużo czasu poświęcić na to, tak? Analizować, co się dzieje w Polsce, jak ta liga wygląda nasza, jakie rzeczy są zaniedbane, tak? I na bazie tego, co mamy w Polsce, to jestem pełen podziwu dla tego człowieka, że sukces osiągnął, tak? Tylko jeśli już stricte analizujemy sytuację w danym momencie już na mistrzostwach, to na pewno w jakimś momencie błędy musiały być popełnione, no bo nawet taki Smolarek, który słynie z szybkości, z dynamiki, no po nim nie widać tego, tak? Jest naprawdę w dużo słabszej dyspozycji niż to, co prezentował w eliminacji. I każdego, gdybyśmy tak analizowali drobiazgowo, no to do każdego coś będziemy mieli, tak? Jakieś pretensje najprawdopodobniej uzasadnione, tak? Mówisz, że wielu zawodników gra w klubach europejskich, no powiedz mi, kto de facto grał, tak? Dla mnie to jest zastanawiające, w takim kraju, tak jak Polska, 40-milionowym, żebyśmy nie mogli mieć iluś tam kilku zawodników, tak, na danym momencie na pozycję, które mogliby ze sobą rywalizować, a de facto mamy okrojony skład, gdzie trafiły się jakieś kontuzje i się okazuje, że my nie mamy zawodników, tak? Chorwacja, która jest, nie wiem, dziesięciokrotnie mniejsza od nas, tak, ma kilku zawodników nie jakiego pokroju, tak?
Że aż to się miło ogląda. Ja mówię, może faktycznie, ja mam wygórowane ambicje, tak? I może zbyt wiele wymagam od tych zawodników jako kibic, tak?
A myślę, że powinny być zielono-czerwony motylek.
W danym momencie. No ale na pewno spodziewaliśmy się czegoś większego, tak? Tylko najgorsze, że my zawsze się spodziewamy nie wiadomo czego, a jest tak jak jest, tak? De facto nie widzę tutaj jakichś naprawdę takich optymizmu i pozytywów tego turnieju, tak? No i jedynie Boruc, no, do którego jakoś nie miałem przekonania, a tymi interwencjami podkreślił, że naprawdę to jest jeden z najlepszych w danym momencie bramkarzy na świecie, ale to mówię, no już Polacy są z tego znani, że ta praca z bramkarzami jest naprawdę na wysokim poziomie i z tego naprawdę powinniśmy się cieszyć, tak? No ale to mówię, no ja nie chciałbym krytykować i uchodzić teraz za wyrocznię albo za wielkiego eksperta, bo tych ekspertów to w Polsce jest najprawdopodobniej 40 milionów, tak? I każdy ma coś do dodania. Z jednego się cieszę, że jesteśmy na tych mistrzostwach i możemy sobie pewne rzeczy analizować. Żal, że nie jesteśmy w stanie i najprawdopodobniej przez długie lata nie będziemy mogli cieszyć się przynajmniej ze stylu gry, jaki prezentują Chorwaci, Holendrzy, etc., etc., tak? Czy Czesi, ktokolwiek, tak? My będziemy wiecznie najprawdopodobniej w tej średniej półce i będziemy na zasadzie dostarczycieli punktów albo zastanawiać się, czy jesteśmy w stanie strzelić bramkę albo kilka bramek w mistrzostwach. To są kolejne mistrzostwa w ostatnim okresie, gdzie trafiamy, tak? Do jakiejkolwiek grupy. I co prezentujemy, tak? To nie jest chyba dziełem przypadku, że my na kolejnych mistrzostwach nie jesteśmy w stanie nic pokazać, tak? Może faktycznie tam już spotykają się takie drużyny, najlepsze z najlepszych, tak? Tylko że my w danym momencie widocznie potrafimy się wnieść na wyżyny swoich możliwości, ale głównie w eliminacjach, tak?
A obiorę ci ją, co?
I tu nam w danym momencie się udaje, z czego oczywiście powinniśmy być dumni, no ale ja mówię, ja nie chciałbym, żeby
Daj, obiorę ci ją. Dla pana i dla mnie.
te nasze takie analizy teraz trochę pesymistyczne, tak? Boże, nawet próbowało otworzyć ludziom oczy, tak? Rzeczywiście w jakim miejscu my się w danym momencie znajdujemy. To nie jest wina Leo, to jest wina struktur, w którym uczą się młodzi zawodnicy, tak? Nie ma bazy sportowej w wielu klubach, nie ma sprzętu, nie ma wielu rzeczy, które naprawdę warto by było podkreślić. I to nie jest wina Leo, tak? Bo on w danym momencie ma odrobinę czasu, żeby przygotować zespół, przeanalizować to. To w takim kraju jak nasz, on powinien mieć naprawdę masę zawodników, żeby móc sobie wybierać, tak? A de facto, tak jak teraz analizowaliśmy, wielu zawodników nie gra po klubach i się tylko zastanawiamy, czy w danym miesiącu Leo uda się zbudować na tyle formę. Nie da się czasami zbudować, tak? Da radę?
Pablo, no cóż, mam wrażenie, że jesteś zadowolony z wyniku wczorajszego meczu, bo przegrałem z tobą drugi obiad, ale może coś byś powiedział jednak na temat naszej reprezentacji.
I co, ty chcesz to puścić tak, że przegrałeś obiad i ja jestem w tej sytuacji zadowolony, tak? Gratuluję.